Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj przejdziemy sobie przez kolejną interaktywną lekcję od Bubble. Będziemy przesyłali sobie dane między stronami, zatem wybierzmy odpowiednią lekcję. Odpali nam się tutorial, więc wystartujmy. Następne. Weźmy, pokażmy sobie strzałeczki. Wybierzmy input, żeby tutaj coś wpisać. Dajmy tutaj tytuł obrazka, czyli title. OK. Wybierzmy teraz kontrolkę, która pozwoli nam dodawać nasze zdjęcia do strony, do bazy danych. Przycisk, żeby je zapisać, więc jak zapisz, to oczywiście save. OK. I zróbmy workflow dla tego naszego przycisku, więc zróbmy sobie nową rzecz. Jak klikniemy w ten przycisk, zróbmy nową rzecz, mianowicie dodajmy do bazy danych i tu wpiszmy typ i nazwijmy go photo. OK. No i oczywiście nasza tabelka w bazie danych musi mieć jakieś kolumny, zatem dodajmy sobie tytuł. To będzie ten nasz input, który tam wcześniej dodaliśmy. No i też, więc wybierzmy sobie tutaj oczywiście input, title i wartość z tego pola. OK, no i jeszcze nasze zdjęcie będzie miało przecież nie tylko sam tytuł, ale też i zawartość, więc wpiszmy tutaj sobie po prostu picture i wybierzmy typ image. OK, create. Wybierzmy to, co mówi nam nasze drugie pole, value, czyli ten input z picture, ten uploader, wartość jego. OK, dodajmy kolejną rzecz. Jak to wszystko zrobimy, no to zresetuj nasze kontrolki. Continue, design, weźmy kontener, powtarzającą się grupę, żeby później wyświetlić te nasze zdjęcia. Trochę to powiększmy, żeby było więcej widać. Tutaj będzie typ właśnie te foto. Tu nam podpowiada te tabele, które mamy w bazie danych, które sobie dodaliśmy tam chwilę wcześniej. Źródło, do a search for type photo i cały ten grupa powtarzająca będzie po prostu brała ze źródła danych, którym jest tabela w bazie danych, właśnie ta tabela foto. A tu wybraliśmy typ, który nas interesuje. Więc teraz wyświetlimy sobie taki obrazeczek. No, zmniejszmy go trochę. Bubble mi podpowiada, zobaczcie, żeby przyciągnąć to pewnie. Chociaż nie, sorry. On tutaj chce, żebyśmy nie obrazek dodali, tylko najpierw link.
Wybierzmy sobie ten link i wybierzmy sobie nasze konkretne zdjęcie, bo to będą kolejne wiersze jakby z bazy danych, z tabelki ze zdjęciami. Wybierzmy sobie tytuł jako link. Continue i teraz <clears throat> przejdźmy sobie na nową stronę, dodajmy nową stroneczkę i tam w tym linku będziemy przecież dawali link do zdjęcia, które wybraliśmy sobie. Stronę nazwijmy Pic Detail. Nie będziemy klonowali żadnej strony, bo tu moglibyśmy sobie wybrać już jakąś stronę istniejącą i ją sklonowali. Ale zrobimy sobie całkowicie czystą. Kliknijmy ją, wybierzmy, że to będzie rodzaj typu foto. Zmieńmy tutaj sobie na picture. Enter, continue. I wybierzmy sobie obrazek. Tu go sobie narysujmy, aby go wybrać i tu wrzucimy nasz obecny obrazek. Moglibyśmy tytuł wrzucić, no ale w foto będziemy wrzucali po prostu obrazek. OK, dorzućmy ten tekst jeszcze, aby dać tytuł. I tutaj właśnie wybierzemy sobie, najpierw niech to będzie trochę większe, 36, chociaż nie, Paweł mówi mi 24, więc zróbmy 24, żeby nie płakał. <clears throat> I tu już on sam, zobaczcie, podpiął sobie, żeby to był tytuł obrazka. Nie muszę nic więcej robić tak naprawdę. Indeks zmieńmy na pic detail, bo to jest typ, pamiętacie, tu dodaliśmy link i nie chcemy, żeby nam pokazywał na indeks, czyli na tą główną stronę, tylko na tą, którą właśnie przed chwilą dodaliśmy i wyślij dane do tej strony, obecną komórkę z foto. Jeszcze zaznaczmy sobie tutaj, żeby otworzyło nam w nowej zakładce, w nowym okienku. To wszystko. Teraz dodamy sobie zdjęcie, tytuł tego zdjęcia i testujemy wskazówka. Dodaj obrazek, wybierzmy sobie obrazek, save. OK, jest pierwszy link, zobaczcie. Dodajmy coś innego, obrazek jakiś inny. OK, save. Chwilę się ładował. Dobra, mamy to. Klikamy wskazówka, przychodzi nam, pokazuje. Wybieramy drugi, przychodzi, pokazuje. W sumie to chcieliśmy zrobić i to mamy. Udało nam się, zobaczcie, nie tylko wpisać tytuł obrazka, dodać obrazek, zapisać go do naszej bazy danych, później wyświetlić tutaj nasze linki do podstron, przesłać dane do tych podstron, tam się wyświetla obrazek i wskazówka. Możemy tutaj też od razu wyświetlić obrazek, więc sobie możemy przeciągnąć to tutaj.
Tutaj podlinkować dane z obecnego foto i to będzie po prostu obrazek. Więc zróbmy jeszcze raz preview. Zobaczcie, wyświetliły się od razu obrazki tutaj. Nie muszę wcale klikać na nową stronę, a się pojawiła. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do kolejnej lekcji już jutro. Hej!